Cześć, z tej strony Daniel Kamiński. Na co dzień jestem analitykiem kredytowym oraz pośrednikiem kredytowym dla spółek. A to oznacza, że jeżeli jesteś prezesem, członkiem zarządu, udziałowcem, wspólnikiem w spółce i potrzebujesz pomocy przy finansowaniu bankowym, kredycie bankowym, to zapraszam Ciebie pod tym nagraniem. Na dole jest link, pod którym możesz zostawić swoje namiary. Odzwonię, porozmawiam i postaram się Tobie pomóc. No i teraz przechodząc do sedna mojej opowieści, chciałbym Ci dzisiaj opowiedzieć o takim zachowaniu, które dla mnie było oczywiste, dla mnie było naturalne, wpisywało się w mój charakter, natomiast po czasie, jak przemyślałem, co zrobiłem, okazało się, że chyba nie jest to rzecz tak naturalna i tak oczywista, jak o tym myślałem. Przechodzę już do rzeczy. Mianowicie jakiś czas temu zgłosił się do mnie klient, który chciał kupić nieruchomość komercyjną, czyli tam powiedzmy biuro, powiedzmy halę produkcyjną, tak, nie mieszkania. Nie będę już tak szczegółowo ujawniał, o co chodziło. Natomiast temat tego kredytu to był temat wielomilionowy, to była większa nieruchomość, sporo warta, więc temat trudniejszy, bardziej skomplikowany, wymagający kupę roboty, kupę analiz, no kupę działań z mojej strony, tak. No i dogadałem się z klientem w następujący sposób, że mam wolną rękę, tak, co do poszukiwania najlepszego banku, tego, który się w ogóle klientem zainteresuje, tak, bo to też informacja dla Ciebie nie jest oczywiste, to nigdy nie jest tak, że wszystkie banki będą tylko czekać, aż Twoja spółka będzie chciała u nich wziąć kredyt, no chyba że masz tak super sytuację albo jesteś Orlenem czy Lotosem, to wtedy tak. Natomiast my, zwykli zjadacze chleba, osoby, które tworzą spółki, zarządzają spółkami, które mają lepsze dni, gorsze dni, nigdy nie ma tak, że każdy bank chce udzielić kredytu, bo każdy bank ma inne oczekiwania. No i w każdym bądź razie klient przyszedł do mnie z prośbą o pomoc, ponieważ samodzielnie złożył wniosek w banku X. Nazwa nie ma znaczenia, bo to akurat może być ten czy inny bank, każdego może dotknąć w inny sposób. No i niestety ta sprawa się troszeczkę przedłużała, klient był niezadowolony, nie miał gwarancji, że ten bank ostatecznie udzieli tego finansowania, więc postanowił, że skorzysta z usług specjalisty, który znajdzie profesjonalnie, wszystko dobierze, przeprowadzi od A do Z, tak jak powinno być. Dogadałem się z klientem, wszedłem w tą transakcję, chciałem mu pomóc, ale umówiliśmy się na jedną rzecz, że mogę się zająć wszystkimi innymi bankami, które uznam, że są wartościowe, że będą chciały współpracować z tym klientem, będą chciały udzielić tego kredytu i tak dalej, i tak dalej, poza wspomnianym wcześniej bankiem X. To znaczy, że bank X klient chciał samodzielnie dokończyć, skoro już tam złożył wniosek. Jeżeli tam dostałby kredyt, to bierze tam, jeżeli tam nie dostanie albo coś się z tym bankiem wydarzy, no to korzysta z tych tropów, z tych banków, które ja mu wskazałem, które są zainteresowane nim i tak dalej, i tak dalej.
Układ czysty, jasno klient o tym poinformował, nie mam z tym problemu, dogadaliśmy się, wszystko jest ok, tak? Czyli mam się zająć wszystkimi, mam wolną rękę co do wszystkich innych banków, natomiast banku X mam nie tykać, klient sobie robi tam po swojemu i ok, nie ma problemu. Natomiast w takiej procedurze kredytowej ja najpierw sprawę dogaduję na sucho z ludźmi z banku, wysyłam papiery, wysyłam opis, tłumaczę, gdzie są mankamenty, gdzie są plusy, rozmawiam z bankowcami i bankowcy mówią mi: ok, Daniel, to jest fajny temat, nasz bank to łyknie, albo nie, sorry, no nam się nie podoba to czy tamto, no niestety z tym klientem ci nie pomożemy i tak dalej, i tak dalej, więc jest to wcześniej dogadane. Natomiast zawsze po takim dogadaniu trzeba przejść i tak oficjalną ścieżkę, czyli ostatecznie, jak to w Polsce bywa, papier rządzi, trzeba złożyć ten oficjalny wniosek ze wszystkimi danymi, ze wszystkimi polami wypełnionymi, z tymi załącznikami, tych dokumentów jest tam 10, 20 albo 30, zależy od banku. Papier musi się zgadzać, jednym słowem. No i przygotowałem takie wnioski wcześniej, bo ja dla swoich klientów przygotowuję te wnioski. To, co te dane, które mam, księgi rachunkowe, sytuację taką makroekonomiczną, zapisy z Krajowego Rejestru Sądowego, to, co jestem w stanie sam wyjąć z papierów, z internetu, z rejestrów państwowych, przelewam do tych wniosków, więc nie chciałbym, żeby klient po prostu siedział i każdą rubryczkę wypełniał, bo w sumie nie po to mnie zatrudnił, tak? Moja pomoc to nie tylko wiedzieć gdzie, ale też pomoc przy tych papierach, tak? Natomiast nigdy nie jestem w stanie w 100% wypełnić te wnioski, ponieważ są tam dane, których nie ma publicznie, które nie są dostępne, jeżeli nie wypełni ich klient, tak? Bardzo specjalistyczne dane księgowe, kwestie bardzo specjalistyczne, handlowe, ilu kontrahentów ma klient, jakie ma terminy płatności na fakturach. No, tego nie ma nawet w księgach rachunkowych, tego to po prostu trzeba zapytać i trzeba wypełnić, albo klient sam musi to wypełnić, czy nawet taka banalna rzecz jak nazwisko panieńskie matki pana prezesa. No nie wiem, nie znam, nie ma tego nigdzie w internecie, więc o to trzeba zapytać. Więc takie w 90% wypełnione wnioski wysłałem do tego klienta z prośbą o sprawdzenie przede wszystkim, bo też może coś się zmieniło, może coś jest nieaktualne, ja bazuję na dokumentach, a może w międzyczasie jakaś zmiana nastąpiła, więc trzeba zawsze po mnie gdzieś tam sprawdzić, rzucić okiem, czy wszystko jest zgodnie z prawdą wypełnione, a po drugie, żeby uzupełnił te luki. No i na to moją prośbę klient oddzwonił i zapytał się, czy możemy się tak umówić, że on po prostu w tym momencie nie ma czasu, bo ma jakąś tam ważną kwestię w swojej firmie i nie ma możliwości, żeby przysiadł do tych moich wniosków, czy może mi po prostu wysłać wnioski z tego banku X, tego wcześniejszego, w którym był klient, zanim do mnie trafił, jako wzór. Tam też są przecież te dane, te wnioski, oczywiście każdy bank ma swoje, ale mniej więcej dane się zawsze pokrywają, tu nie ma jakiejś rocket science, to nie jest fizyka kwantowa, mniej więcej każdy bank oczekuje tych samych danych przelanych na papier, przelane do wniosku kredytowego, więc powiedzmy, że to zawsze się jakoś tam pokryje, więc mówię, nie ma problemu. Jeżeli pan mi udostępni te stare wnioski, w cudzysłowie, czyli z tego banku, którego miałem nie tykać, no to ja po prostu wybiorę sobie te dane, które mi brakuje, przeleję, uzupełnię już w 100% wnioski dla pana z tych banków, które ja dla pana wybrałem i panu pozostanie tylko podpisanie, odesłanie mi, więc w sumie fajna, przyjemna robota i bardzo fajnie. No i klient przesłał mi wnioski, te stare w cudzysłowie z tego banku X. Wyjąłem sobie te dane, które potrzebowałem, przelałem te brakujące informacje do moich wniosków, do moich banków, tak? I wszystko było ok, ale siłą rzeczy zapoznałem się z dokumentacją właśnie z tymi wnioskami do tego banku X. I zadzwoniłem do klienta i powiedziałem mu wprost, że moim zdaniem oczywiście, bo każdy może mieć różne zdanie, w tych wnioskach do banku X są rażące błędy. I nie mówię rażące błędy w sensie literówka w nazwisku, bo to można tam zaparafować i nie ma problemu, ale błędy w liczbach, w danych twardych, na których analityk podejmie tego banku X, podejmie decyzję kredytową. I są tam tak abstrakcyjne błędy, podejrzewam, że nie złośliwie robione, tylko albo klient, albo księgowa nie zrozumieli, co jest wymagane w tej rubryce, tak, za który okres podać dane, jakie liczby konkretnie wstawić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast w mojej ocenie, jeżeli, i tak powiedziałem też klientowi, że jeżeli ten wniosek ostatecznie pójdzie do analityka tego banku X w takiej formie, przy tych liczbach, które tam są wpisane, to moim zdaniem, jeżeli ten analityk jest osobą rzetelną, otrzymacie decyzję negatywną. Więc sugeruję wycofać szybko ten wniosek, skorygować go, proszę zmienić to, proszę zmienić to, proszę zmienić to, proszę zmienić to i ponownie złożyć, zanim tak naprawdę analityk ostatecznie podejmie decyzję, bo prawdopodobnie będzie to decyzja negatywna. Taki komunikat dostał ode mnie klient z jasnymi liczbami, ze wszystkim, co jest potrzebne do uzupełnienia prawidłowego tego wniosku do banku X. Podziękował, no i ruszył do roboty, w sensie, żeby właśnie skorygować ten wniosek stary X, no i uzupełnić ewentualne braki do moich wniosków. No i dla mnie to była rzecz oczywista, tak? Zakończyłem rozmowę, rozłączyłem się, dla mnie to była rzecz oczywista, że zobaczyłem błędy, mogłem klientowi pomóc, więc to zrobiłem. Natomiast jak później sobie o tym pomyślałem, to de facto, żebyś mnie dobrze zrozumiał albo dobrze zrozumiała, w tym momencie być może zrobiłem w cudzysłowie dobrze klientowi, pomogłem mu poprawić błędy na dobre dane, dzięki którym być może otrzyma ostatecznie w tym banku X kredyt i siłą rzeczy nie skorzysta wtedy z mojej oferty. I siłą rzeczy ja nie zarobię. Ujmując to jeszcze inaczej, być może odjąłem sobie od ust, jak to się mówi kolokwialnie, po to, żeby klient miał korzyść z mojej współpracy, za którą nigdy mi nie zapłaci.
No i dla mnie to jest rzecz oczywista, że takie rzeczy się robi. Natomiast jak sobie później na chłodno o tym pomyślałem, to no nie mam danych statystycznych, bo chyba takich badań nikt nie prowadzi. Natomiast myślę, że taka postawa jest wśród każdego specjalisty z każdej branży dość rzadka. No bo wystarczyło, żebym przemilczał tą kwestię, mogłem tego przecież nie zauważyć, mogłem nawet o tym nie wspominać na zasadzie, a no to faktycznie to w tym banku X dostanie klient decyzję negatywną, super, no to już nie mam konkurenta, tak, że już tylko klient musi skorzystać z mojej oferty, nie ma żadnej alternatywy. Natomiast dla mnie rzeczą oczywistą było to, że jeżeli widzę takie błędy, mogę pomóc, mogę być profesjonalistą i przede wszystkim osobą rzetelną, rzetelnym doradcą, rzetelnym specjalistą, to to zrobiłem. Dla mnie to jest oczywista oczywistość, ale po czasie zacząłem o tym myśleć i stwierdziłem, że chyba nie jest to standard na rynku, delikatnie ujmując. Więc tym nagraniem chciałbym troszeczkę siebie zareklamować, no bo żyjemy w takich czasach, że trzeba siebie reklamować, tak, i trzeba mówić głośno pewne rzeczy, więc chciałbym siebie zareklamować, że jeżeli szukasz doradcy, pośrednika kredytowego dla spółek, który jest osobą rzetelną, ekstremalnie rzetelną, ekstremalnie profesjonalną, no to chyba już nie muszę mówić, że następny numer telefonu to powinieneś wykręcić do mnie. Dobra, tyle. Chciałem się pochwalić, chciałem przekazać taką rzecz, która być może by mi za tydzień uciekła z głowy, natomiast myślę, że pokazuje coś, co nie jest częste na tym rynku, jak i na każdym innym, bo umówmy się, też raczej nie spotkałem się, nie wiem, z przedstawicielami jednej telefonii komórkowej, którzy doradzają w ofertach, czy ewentualnie rozwiązują jakieś problemy tak po prostu z ludzkiej życzliwości w innej telefonii komórkowej, tak? Więc raczej takie postawy nie są zbyt częste. Dobra, tyle. Dzięki ode mnie. Dziękuję, że wysłuchałaś, czy wysłuchałaś to nagranie. Tyle. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.